Witajcie w kwietniowym spotkaniu z serii Dwa równe skoki. Dzisiaj w pięknych okolicznościach e, przyrody, e, dzisiaj w pięknym klimacie i o klimacie dzisiaj też troszkę będzie w naszym spotkaniu. Będzie też, drodzy Państwo, o zmianach, o zmianach w standardach. E, powiem Państwu troszkę o standardzie I S O czterdzieści pięć tysięcy jeden, o zmianach, które dotyczą trzydziestu jeden norm, jeśli chodzi o poprawkę, która została wdrożona, i powiem także o tym, dlaczego trzeba bardzo uważnie do tych zmian podchodzić i bardzo uważnie dobierać informacje, które transponujecie do wnętrza waszych organizacji, przekładacie je na swoją aktywność, bo oczywiście każda zmiana nie tylko ze sobą niesie szansę, ale niesie też pewnego rodzaju ryzyka, pewnego rodzaju tą negatywną niepewność i no dzieje się w tej chwili, drodzy Państwo, troszkę w standardach. E, ta dynamika zmian cały czas z nami jest, a z racji tego, że ta dynamika zmian z nami jest, to też pojawiają się informacje, które są nieco przesadzone, czyli czasami po prostu e, słyszymy i docierają do nas informacje, które są pleceniem bzdur. I o tym też bym chciał Państwu zasygnalizować. Zacznijmy może od faktów. Oprzyjmy się o komunikat z czwartego kwietnia tego roku, który to P C A, czyli Polskie Centrum Akredytacji, wydało w sprawie akredytacji jednostek certyfikujących systemy zarządzania bezpieczeństwem i higieną pracy. Otóż w lutym tego roku, drodzy Państwo, zmienił się znacznik, czyli nazwa normy B H P-owskiej. To już nie jest P N N I S O czterdzieści pięć tysięcy jeden dwa tysiące osiemnaście, ale w polskim wydaniu to jest P N E N I S O czterdzieści pięć tysięcy jeden dwa tysiące dwadzieścia cztery. I o tym właśnie ten komunikat mówi. Otóż, drodzy Państwo, opublikowano nową, zrewidowaną wersję normy I S O czterdzieści pięć tysięcy jeden. Ta rewizja dotyczy samej nazwy, tak jak mówię, i potwierdzeniem tego jest właśnie komunikat P C A, w którym to czytamy, że norma w wydaniu z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, i tu cytat, nie zawiera żadnych zmian merytorycznych, czyli zmian wymagań w odniesieniu do zastąpionego, czyli wcześniejszego wydania. I mając to na uwadze, akredytowane jednostki certyfikujące mogą powoływać się w swoich akredytacjach na normę z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Nie ma też konieczności, żeby w rewolucyjny sposób wymieniać certyfikaty i nie ma też konieczności, drodzy Państwo, żeby ulegać panice, bo już mieliśmy głosy od naszych klientów i partnerów, że niektóre firmy otrzymały telefony od swoich klientów z kolei, I w tych komunikatach, w tych rozmowach z klientami padały hasła: no Państwo nie macie ważnego certyfikatu, bo norma się zmieniła. Zmieniła się nazwa normy, zmienił się jej znacznik i ten komunikat numer czterysta trzydzieści jest tego najlepszym dowodem. Zresztą chciałem przypomnieć, że to nie jest jedyna zmiana, która spotkała normę B H P owską od y, momentu jej pierwszej publikacji, czyli od roku dwa tysiące osiemnastego, bo proszę pamiętać, że w roku dwa tysiące dwudziestym też pojawiła się poprawka do normy B H P owskiej wydana przez Polski Komitet Normalizacyjny i ta poprawka dotyczyła kwestii e, związanej z terminem audit, gdzie w rozdziale trzecim w punkcie trzy trzydzieści dwa zamiast słowa audit wprowadzono dualizm pojęcia audit oraz audyt. Zdaję sobie sprawę z tego, że część z Państwa firm używa pisowni przez i, część przez y. Nierzadko toczymy dyskusję na temat tego, jak to słowo zapisywać. Ja osobiście jestem zwolennikiem tego, żeby przede wszystkim audit rzetelnie robić, bez względu na to, czy napiszemy go przez i, czy przez y. Natomiast proszę pamiętać, że jeżeli już mówimy o tej pisowni przez y, no to przez y bardzo często zapisujemy audyt finansowy. I ten audyt finansowy też może pomóc naszym systemom zarządzania. O tym więcej będzie mówił Krzysztof Rejszek podczas qualiTY dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dokładnie od dzisiaj za pięćdziesiąt dni spotykamy się na Górnym Śląsku i wierzę głęboko w to, że część z Państwa po-, podejmie zaproszenie, które do Państwa adresujemy i pojawi się na tym spotkaniu, jeśli nie wszyscy nawet. Będzie nam bardzo miło Państwa gościć, bo na tym spotkaniu my nie tylko będziemy, drodzy Państwo, rozmawiali o tym, co w normach już się zmieniło, ale także o tym, co w normach się dopiero zmieni. Już się zmieniło między innymi w lutym, bo wyszła poprawka dotycząca kwestii zmian klimatycznych i ich uwzględniania w kontekście organizacyjnym i wiele firm szkoleniowych, także jednostki certyfikujące o tej poprawce głośno mówią. Ja osobiście polecam, jeżeli ktoś chce tą wiedzę rzetelnie przyswoić, polecam skorzystanie z portalu LinkedIn, a konkretnie z publikacji sześciocyklicznej publikacji, której autorem jest pani Beata Łuczak, jeden z audytorów wiodących współpracujący z jednostkami certyfikującymi. I ręczę za to, że ta wiedza, której pani Beata dostarcza, jest wiedzą kompletną w tym zakresie, ale, ale chciałbym zwrócić uwagę jeszcze na dwie rzeczy w związku z tą poprawką klimatyczną. Po pierwsze, proszę nie traktować jej jako rewolucję. Proszę nie dawać wiary w głosy, które już na rynku krążą i którymi są tak naprawdę głosy straszenia, bo niektóre jednostki certyfikujące organizują w tym temacie dwu-, trzydniowe spotkania i o jednym zdaniu chcą na tych spotkaniach mówić, a już sygnalizują nawet, I straszą tak naprawdę swoich klientów, że jak klienci nic z tą poprawką nie zrobią, czy na bazie tej poprawki nie zrobią, to będą mieli niezgodności na audytach. Otóż, moi drodzy, bardzo króciutko dzisiaj, bo ten temat ruszymy dość mocno na qualiTY. Bardzo króciutko dzisiaj e, o tym. Moi drodzy, ta poprawka w dużej mierze w wielu firmach goni rzeczywistość. I S O tą poprawką chce wzbudzić w nas wszystkich refleksję do tego, żebyśmy zastanowili się, żebyśmy rozważyli, jaki wpływ zmiany klimatyczne mają na nasz system zarządzania jakością, na nasz system zarządzania bezpieczeństwem informacji, na nasz system laboratoryjny, et cetera, et cetera. Tak jak wspomniałem, trzydzieści jeden norm, które tą poprawką zostały objęte i tak jak wspomniałem, powiemy o tym także na qualiTY dwa tysiące dwadzieścia cztery, ale nie to jest istotą tego spotkania, a szczególnie jego pierwszego dnia, moi drodzy, ponieważ no fajnie jest mówić o tym, co się stało i ja właśnie to dzisiaj dla Was robię, tak? Ale te zmiany, nie tylko klimatyczne, cały czas się dzieją i o wiele cenniejszą wiedzą, moim zdaniem, którą warto Państwu przekazać i to zrobimy właśnie w czerwcu na Górnym Śląsku, jest poinformowanie Was o tym, jak te normy w dalszej kolejności, w najbliższej, ale też w dalszej przyszłości będą się zmieniały. Zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy mają czas, nie wszyscy będą mieli sposobność pojawić się w czerwcu w Parku Śląskim w Chorzowie. Zdaję sobie sprawę, drodzy Państwo, że niektórzy powiedzą, ok, skoro tak naprawdę rewizje norm są przewidziane na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, tudzież na początek roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, no to mamy jeszcze czas. Inni powiedzą, że mają już poplanowane aktywności na czerwiec i to zaproszenie trafia do nich, czy też zwracamy nim Państwa uwagę i czujność za późno, zbyt późno. Dlatego też dla wszystkich tych, którzy nie mogą z nami być podczas qualiTY dwa tysiące dwadzieścia cztery, mamy alternatywę. I zapraszamy już dziś serdecznie także na czwarte Forum Zarządzania, które odbędzie się w listopadzie, dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego listopada w Bydgoszczy. Może nie będzie tak pięknej pogody, bo to będzie listopad, tak? E, dla niektórych chyba najbardziej ponury miesiąc roku, ale właśnie w tej ponurości my będziemy szukali znowu czegoś, co może nas pobudzić do aktywności i do bycia lepszym. I między innymi tam powiemy o tym, żeby nie ściemniać, tylko zjaśniać i powiemy, jak to robić, przede wszystkim w odniesieniu do nas samych, bo drodzy Państwo, nasz mózg potrafi nas oszukać. My sami potrafimy siebie oszukiwać, my sami potrafimy sobie naściemniać. I absolutnie nie chciałbym, żebyśmy w taką pułapkę wpadali, dlatego serdecznie zapraszam zarówno na wiosnę na Górny Śląsk, jak i w listopadzie do Bydgoszczy. A oczywiście niezmiennie życzę nam wszystkim nie tylko pozytywnych klimatów i rozkwitu, ale życzę Państwu i sobie samemu dużo dobra. Pozdrawiam Was, moi mili. Do zobaczenia piątego maja w kolejnym spotkaniu z serii Dwa Równe Skoki. Do zobaczenia w czerwcu na Górnym Śląsku i do zobaczenia w listopadzie podczas czwartego już Forum Zarządzania. Wszystkiego dobrego.